Uwaga, uwaga, to jest teren prywatny. Uwaga, uwaga.
Udrożniłeś rury, Szymon? <laughs> Twierdza Modlin wezwała. Wezwała, żeby schudnąć, <laughs> kurna. Oczywiście co, cała ekipa weszła.
Ten.
A Wiktor Plus oczywiście, no, z lekką nadwagą nie może się przecisnąć.
Ważysz tyle co ja.
No i co z tego?
Jesteś wyższy, więc...
<laughs> Kolejna osoba nam się wyłania. Wygląda jak Nefryt.
To taki będzie.
Nefryt, dlaczego tak dyszysz? Co się stało?
Nie mogę wyjść. Nie, nie popychaj mnie.
Busie widzę.
Kao, zostaw go, zostaw go z tyłu. Nie, nie popychaj go.
Zostaw te spodnie.
O,
<laughs> Od razu wyskoczy.
Co taki szczęśliwy jesteś, Nefryt?
jeszcze bym na dłużej został. Dupa nie chce przejść. O, jestem.
Doszedłeś? Tak. Dobrze. Czekamy na Kao jeszcze. Ktoś nam się wyłania. Ta, która...
Czapeczka, czapeczka na razie.
Ta, która zapoczątkowała tą... tą penetrację.
Przetarła dziurę.
Rozdziewiczyłaś. Są problemy.
Dobrze. Dobrze było zabrać wegankę na keszowanie.
Poczekaj do obiadu. Prosta ta dziura, nie?
Fajnie było, no.
No, takie
A, wszystko dobra.
Odcze- odczepmy
proste.
Do, a, dobra, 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 dobra.
może to.
No, to prosty cache taki. Dla niepełnosprawnych. Dostępny na rowerze.
Waga ciężka, zaczynamy.
Szybka skrzynka.
Dostępne tylko łodzią. Długopis wziąłem, dokładnie, dobrze, dobrze. Wiktor Bury penetruje wszystkie dziury.
Czy następna też będzie jakaś dziura, czy mogę wziąć tak duży?
Musisz się tak trochę ten... No, no, dobrze, dobrze, dobrze. Tylko się nie napinaj.
Ja pierdykam.
O, dobrze, nie napinaj się, no. Gorzej będzie z wyjściem, nie martw się.
Alfred!
Uhu.
A teraz relacja z samej penetracji kanału. Jesteśmy w twierdzy Modlin. Moi poprzednicy już przetarli szlaki. Teraz moja kolej. Dotarłem do kesza właśnie. Za mną widać światełko w tunelu. A samą skrzyneczkę, proszę bardzo, mamy pod kupką cegieł. Jak odłożyć skrzynkę G C?
Potwierdzamy, złapał.
Potwierdzamy, jest bezpieczna.
Chowamy.
Nasz wysłannik ją właśnie odkłada.